Jedna z 57 komisji wyborczych pracujących w Stanach Zjednoczonych znajdowała się w podchicagowskim Lombard. To był jeden z tych punktów najbardziej w USA obleganych przez polonijnych wyborców. Zarejestrowało się do niego blisko 2000 osób. Od rana ustawiały się długie kolejki do głosowania. Komisja wyborcza nie miała praktycznie chwili wytchnienia. Głosowanie w polskich wyborach dla naszych rodaków mieszkających w Chicago było sprawą wyjątkową.
Chcemy zdecydować, kto będzie w Polsce rządził. Jesteśmy Polakami, czujemy się Polakami, oczywiście jeździmy do Polski, także to nie wygasa.
Czujemy się Polakami. Odwiedzamy Polskę, mimo że mieszkamy tutaj na stałe, odwiedzamy Polskę, mamy rodzinę w Polsce i prawdopodobnie też z upływem lat będziemy mieszkać w Polsce.
Głosujemy na prezydenta Polski. To jest ważne, tym bardziej, że czujemy Polakami.
Głosowanie w Stanach Zjednoczonych odbyło się bez większych problemów. Występowały nieścisłości w dwóch kluczowych kwestiach, o czym mówi Katarzyna Jankowska, członek Komisji Lokalu Wyborczego w Lombard.
Problemów o dziwo, jak na ponad 1700 osób głosujących mieliśmy niewiele. Dużo z nich wynikało moim zdaniem z dwóch przyczyn. Po pierwsze, mamy tutaj osoby, które głosują również w wyborach amerykańskich, gdzie jakby standardem jest zakreślanie całego kółka czy całej krateczki. W związku z tym osoby, które nie doczytały, że należało postawić krzyżyk, to niestety, ale zakreślały po prostu całą kratkę i to powoduje nieważność głosu. Druga rzecz wynikała z rejestracji. Te problemy wynikały z tego, że kilka kart było przesyłanych w tym samym czasie. Rejestrowana była na przykład jedna osoba z tej grupy wysyłających. Osoby nie były umieszczone w spisie wyborców i albo mogliśmy wydać zaświadczenie, albo niestety trzeba się zarejestrować na drugą turę.
Druga tura w Stanach Zjednoczonych odbędzie się 31 maja. Osoby, które się jeszcze nie zarejestrowały do wyborów, będą mogły to zrobić, aby zagłosować w ostatecznym starciu. Niezbędne jest do tego posiadanie ważnego polskiego paszportu. Dla Dziennika Związkowego Jan Pachlowski.